Dobra, no to jeszcze raz, jeszcze raz zaczynam. Witajcie. No, tylko znowu coś z tą jakością jest nie tak. No nic. Dobra. Teraz ok? A z jakością? Dobra, jest ok. Startujemy, lecimy już. Przepraszam, że tak Wam marnuję czas, no ale te problemy techniczne są irytujące, ale <clears throat> podjąłem ostatnio znajomość, powiedzmy, z kimś, kto ma doświadczenie duże w streamowaniu, 300 tysięcy subów, także mam nadzieję, że mi trochę pomoże w ogarnięciu tego całego tałatajstwa związanego ze streamowaniem. Ale teraz już, skoro zebraliście się ponownie, witam serdecznie jeszcze raz. Mateusz Cieślicki, Powrót do Roberta.pl. No i zaczynamy omawianie tych testów WEC, testów, które zakończyły się wczoraj. To było jeszcze wczoraj wieczorem polskiego czasu, po południu na Sebring. Testów WEC przed sezonem 2022. Niewiele tych godzin było takich oficjalnych testów, łącznie 12. W porównaniu z taką Formułą 1 to jest malutko, no ale wiemy, że zespoły mogą sobie testować prywatnie, mogą jeździć po wszystkich torach, po których chcą, zamawiać te tory, wynajmować, wrzucać auto i jeździć, i testować, i próbować, i przygotowywać się do sezonu. Do sezonu, który będzie wyjątkowy, bo będzie takim przejściowym sezonem między, dla wielu kierowców, dla wielu ekip, będzie przejściowym sezonem między obecnie LMP, LMP2, a ewentualnie LMDH albo hypercarami. Zależy kto gdzie pójdzie, zależy kto jaki program realizuje. Są zespoły, które cały czas realizują ten sam program, są zespoły, które mają wyższe aspiracje i są kierowcy, którzy mają też wyższe aspiracje i wierzymy, że do takich należy Robert Kubica, a pewnie i Louis Deletraz również. Robert Kubica, Louis Deletraz i Lorenzo Colombo to skład ekipy Prema Orlen Team w WEC. WEC startuje, przypominam, już w środę. Powiedziałem Wam podczas ostatniego streama, ale daty mi się pomyliły, że gdzieś tam będzie konflikt interesów pomiędzy WEC a Formułą 1. Nie będzie żadnego. Kiedy skończy się Formuła, drugi trening Formuły 1, zaczyna się wyścig WEC.
i potem kończy się o 1 w nocy w sobotę, więc już sobota, niedziela będziemy mogli poświęcić się wyłącznie relacjom z Formuły 1. W środę pierwsze treningi WEC, w czwartek o 17 trening, następnie o północy kwalifikacje, no i w piątek przyjdzie nam czekać do godziny 17, żeby delektować się wyścigiem z udziałem Roberta Kubicy. Te testy, które były na Sebring, miały dać czas zespołom na przygotowanie się, miały dać czas zespołom na pierwsze ustawienia, na sprawdzenie swoich kierowców, nowych czy też starych. No i też miały nam, kibicom, dać jakieś pojęcie o tym, kto może być mocny w sezonie 2022. No i patrząc na to, co się działo, patrząc na to, <clears throat> jakie były czasy kręcone, myślę, że możemy śmiało powiedzieć, że Prema Orlen Team to będzie zespół, który będzie walczył w czołówce. Nie wiem, czy to będzie zespół, który będzie dominował, powiedzmy, że dominował na miarę tej dominacji WRT, bo z tą dominacją WRT to było tak, że oni nie mieli praktycznie nigdy najszybszego samochodu. To nie było tak, że ich samochód odstawał na pół sekundy czy na sekundę od rywali i stąd były takie wyniki. Kluczem do zwycięstwa WRT w ubiegłym roku, zarówno w WEC, jak i w LMS-ie, jak i prawie podwójnego zwycięstwa w 24 godzinach Le Mans, była genialna i równa jazda kierowców. Stworzyli fenomenalne składy, biorąc pod uwagę te obostrzenia, że jeden zespół musi być, że w zespole musi być jeden kierowca srebrny, minimum lub brązowy. Oni obeszli to genialnie, wzięli kierowców, którzy jeszcze nie mieli tej kategoryzacji zbyt mocno wyrobionej, no i dzięki temu i FIE choćby mógł razem z Robertem Kubicą i Luisem Deletrazem walczyć o najwyższe cele. W tym sezonie zobaczymy, czy to będzie możliwe. Lorenzo Colombo to jest największy znak zapytania całego sezonu, jeżeli chodzi o Roberta Kubicę, bo to jest młody kierowca, to jest kierowca na pewno z talentem i to jest kierowca, którego Prema nie wybrałaby just like that, bez żadnego pojęcia, że ten kierowca może się ścigać na wysokim poziomie. Ale Lorenzo Colombo ma kilka problemów do przeskoczenia na początek swojej przygody z wyścigami długodystansowymi i to pierwszym takim płotkiem na jego drodze będzie to, na co zwraca uwagę w wypowiedzi po zakończeniu tych testów. Powiedział, że musi się nauczyć jazdy w tłoku. Jak wiemy, Lorenzo Colombo to był jedyny kierowca Premy Orlen Team, który spowodował czerwoną flagę. Gdzieś tam uderzył przodem w bandę, na szczęście szybciutko się to udało naprawić. No ale to takie unikanie błędów, takich błędów to będzie jedna rzecz, a druga rzecz to będzie radzenie sobie w tłoku. Wiemy, jak Robert Kubica miał niekiedy problemy, czy raczej niebezpieczne sytuacje. Mu się zazwyczaj udawało z tego obronną ręką wychodzić dzięki znakomitym umiejętnościom, ale przebijanie się pomiędzy wolniejszymi autami, przebijanie się pomiędzy gdzieś dublowanymi, walczącymi o pozycję nigdy nie jest łatwe. Dodatkowo, jeżeli kiedykolwiek widzieliście onboard z Sebring, a prezentowałem Wam taki onboard na blogu. Jeżeli jechaliście w jakiejś grze na Sebring, to wiecie, że tam bywają sektory, które są naprawdę bardzo szerokie, praktycznie lotniska, ale bywają też, szczególnie pierwszy sektor, bardzo ciasne zakręty i tam, żeby nie utknąć za kimś i nie stracić kilku sekund, to trzeba się wykazać odwagą, z zdrowym rozsądkiem jednocześnie i uważać, żeby <clears throat> gdzieś nie zaliczyć niepotrzebnego dzwona. Także to będzie wielki znak zapytania <clears throat> i podczas tego stintu Lorenzo Colombo będziemy cały czas bać się, czy ten brak doświadczenia nie wyjdzie Premie bokiem i po prostu gdzieś nie będzie jakiegoś kontaktu. Tego trzeba będzie na pewno unikać. Pamiętamy, że Yifei na początku w przygody w LMS-ie zaliczał takie kontakty, ale trzeba też pamiętać, że Yifei miał za sobą 3 albo 4 wyścigi, 4 chyba, Asian Le Mans Series, w którą wygrał zresztą, no i tam mógł już się nauczyć troszkę tej jazdy pomiędzy ruchomymi przeszkodami, czyli pomiędzy dublowanymi samochodami. To na pewno będzie duży znak zapytania. Jeżeli chodzi o tempo, to podczas tych testów Lorenzo Colombo był całkiem szybki. Nie tracił bardzo dużo do Kubicy czy Deletraza. No pamiętamy, że Yifei potrafił być momentami najszybszym kierowcą WRT z numerem 41. Potrafił mieć takie stinty na Le Mans, że wszyscy łapaliśmy się za głowę i na pewno to by się ponownie przydało. Nie sądzę, aby Lorenzo Colombo był aż tak szybki, no ale ważne, żeby nie tracił dużo, żeby to nie było półtorej sekundy czy nawet ponad sekunda, tylko to, żeby było kilka dziesiątych do Roberta Kubicy i Luisa Deletraza. I jeżeli tak będzie, to jestem w stanie uwierzyć w to, że Prema będzie walczyła o najwyższe cele, a minimum o podia w sezonie 2022. Na pewno nie będzie łatwo, bo jest wielu mocnych rywali, są dwa zespoły WRT, są dwa zespoły United Autosports, mamy nowe też ekipy, które będą, czy nowe, czy no, takie jak Vector Sports, które mają bardzo mocny skład, taki Pro Audi powiedzmy, jeżeli chodzi o tę ekipę. No i są też dwa zespoły Joty, które na pewno również będą mocne. No i tu trzeba się będzie skupić, trzeba będzie mocno. Leszek Machulec, wiem, przepraszam, bo to jest inna transmisja, bo tamtą niestety wykrzaczyło, także to tylko o to chodzi i tyle. Także w sumie ja dam też od razu podmienię we wpisie tę relację, żebyście mogli szybciutko ją znaleźć również po wpisie. Okej, to już to dodam. No i myślę, że tu będzie właśnie kluczem ta forma Lorenzo Colombo. No ale co z tymi pozostałymi kierowcami Premy Orlen Team? Co z tymi kwalifikacjami? Który z kierowców będzie te kwalifikacje jeździł? Który z kierowców będzie tym, powiedzmy, nominowanym jako pierwszy do jechania tych kwalifikacji? Pamiętajmy, że w WRT było tak, że po treningach ustalano, że ok, ty masz najszybsze tempo, ty jedziesz kwalifikacje. Zawsze był to Louis Deletraz. Teraz no pytanie, co z tą sobotą? Jak mocny był czas Roberta Kubicy, bo przecież w sobotę to Robert Kubica był najszybszy, to licząc nawet z hyperkarami.
I Robert Kubica prezentował się bardzo mocno. W niedzielę niestety podczas szybkich przejazdów nie było mu dane wyjechać na tor. Miał zaplanowany stint w ostatnich 10 minutach sesji, czyli teoretycznie w najlepszych warunkach. No ale niestety czerwona flaga sprawiła, że sesja nie została już wznowiona i Robert tego swojego stintu nie przejechał. W ogóle nie wyjechał na tor w drugiej części treningowej, co na pewno troszkę utrudniło mu życie, jeżeli chodzi o początek sezonu. Więc to też będzie jedna z ciekawostek dla nas, kibiców, czy Robert Kubica, czy jednak Louis Deletraz będą jeździć kwalifikacje w tym sezonie w Prema Orlen Team. Jeżeli miałbym teraz powiedzieć, czy próbować się bawić się we wróżkę i stwierdzić, który z kierowców, czy który z zespołów będzie na czele, no to myślę, że Prema, bardzo dziękuję Jacek 79 100 za wsparcie, bardzo mi miło. Na pewno będzie Prema walczyła o podia. No, tak mi się wydaje. Nie będzie to murowany kandydat podczas każdej rundy do zwycięstwa, ale o podia są w stanie walczyć. Zresztą to, jak szybko dostosowali się do Sebring, to było imponujące. Fakt, inne ekipy też nie jeździły na tym torze od 2018 roku. Przerwa była spora, no ale jest wielu kierowców, którzy jeździli na tym torze na przykład w serii IMSA. Jest wielu kierowców, którzy w innych seriach czy wcześniej, dawniej jeździli na tym torze. Natomiast teraz nie było problemu, żeby Deletraz czy Kubica wsiedli i uzyskiwali jedne z najlepszych czasów czy najlepsze czasy w sesji. To też świadczy o wadze, o randze kierowców, o tym, o klasie kierowców, jacy oni są mocni. To też świadczy o tym, że Prema to jest profesjonalny zespół, który odpowiednio ukierunkowany przez kierowców, jeżeli chodzi o ustawienia, jest w stanie jak najbardziej walczyć o wysokie cele i dobrze ustawić auto w krótkim czasie, a to jest bardzo ważne. Tor Sebring to nie jest łatwy obiekt, to jest też obiekt bardzo wyboisty, o czym wcześniej nie powiedziałem, więc też trzeba znaleźć ten kompromis pomiędzy <clears throat> ustawieniami aerodynamicznymi, pomiędzy zejściem nisko z samochodem i najwyższymi prędkościami, a przyczepnością czy jakąś bojaźnią o awarię. Jeżeli chodzi o prędkości, skoro już o nich powiedziałem, no to Prema Orlen Team spośród prototypów LMP2 uzyskała najlepszy wynik, najwyższą prędkość tych jazd testowych, 279,6 km na godzinę. Tylko 4 hypercary były szybsze, jeżeli chodzi o proste, ale też niezbyt jakoś znacznie. Więc na pewno potencjał jest. To był wynik o 1,2 km lepszy niż kolejne. Potem było 78,4, 78,4, 77,9, 77,9, więc no, te 1,2 km może mieć duże znaczenie podczas jazd, więc to jest na pewno tak, Snowman Frost, racja, masz rację, że tak najlepiej szukać, no ale po prostu no, zła transmisja, już nie chciałem tracić czasu, zabierać Wam czasu, nie jest dobrze podlinkowana tam, gdzie powinna być, ale już nadrobiłem na blogu, mam nadzieję, że ci, którzy wchodzili przez Twittera, też szybciutko ogarną.
Reasumując, myślę, że Prema Orlen Team będzie walczył o wysokie cele. Mam nadzieję, że o zwycięstwa, ale to będzie dużo zależało od toru i od rywali. A rywale lubią popełniać błędy, obyśmy my ich unikali. No ale drugim polskim zespołem w WEC będzie Inter Europol Competition. O tym też nie możemy zapominać. Też polski kierowca Jakub Śmiechowski. No i tam też będzie walka. Oni cały czas chcą walczyć o podia, chcą stanąć na podium w rundzie WEC. Wiemy, że było bardzo dobre piąte miejsce w 24 godzinach Le Mans. Apetyty są duże, no ale też jest nowy kierowca w zespole, kierowca, który musi się jeszcze przyzwyczaić, przystosować do prototypu LMP2. Jest to Esteban Gutierrez, dobrze nam znany z Formuły 1, kilka sezonów przejeździł, 79 wyścigów chyba z tego co pamiętam. Iwona miała okazję z nim rozmawiać przed początkiem sezonu, także możecie do tej rozmowy gdzieś tam sobie wrócić na blogu. Esteban Gutierrez potrzebuje czasu, żeby się przystosować do tej maszynerii, potrzebuje czasu, żeby się przystosować do toru, żeby w ogóle wrócić do ścigania, bo on miał bardzo długą przerwę w jazdach, o tym też trzeba pamiętać. Alex Brundle wypada naprawdę mocno na początku sezonu, Jakub Śmiechowski nie odstaje dużo, zresztą ten kierowca bardzo mocną poprawę zalicza z sezonu na sezon, mając coraz mocniejszych rywali czy partnerów zespołu, więc to jest pozytywny sygnał. Na testach byli gdzieś pod koniec pierwszej dziesiątki na 15 ekip. No wiemy, że apetyty są wyższe, ale kluczowe też będzie niepopełnianie błędów. Jeżeli oni nawet dysponując troszkę gorszym tempem niż czołówka, będą w stanie jeździć bezbłędne wyścigi i dobrze optymalizować strategię, to jak najbardziej będziemy mieli z nich pociechę i im też trzeba kibicować w tym sezonie, bo to też jest naprawdę mocny polski akcent w sezonie długodystansowych mistrzostw świata. O tym pamiętajmy. W środę pierwszy wyścig, także będzie ciekawie, na pewno będziemy to wszystko uważnie śledzić. Mam nadzieję, że Wy również zajrzycie na bloga i że będziecie razem ze mną kibicować. Patrzę teraz na Wasze komentarze. Kiedy WEC jedzie na szutrze? No właśnie, przydałoby się. Tam są takie fragmenty, jak patrzyliście na, nie wiem czy widzieliście w relacji live na blogu, pokazana nawierzchnia toru, szczególnie prosta startowa i ta przeciwległa prosta, no one są mocno zryte. Tam są płyty betonowe i to wygląda kosmicznie, ale też daje no, pewne niezbyt przyjemne odczucia kierowcom. Może jeszcze przeczytam wypowiedź Roberta Kubicy po zakończeniu tych testów. Galerię znajdziecie na blogu, też polecam. Cześć oczami sportowca. Już spojrzymy, co Robert powiedział po tych swoich jazdach na Sebring. Po pierwsze, zaczęliśmy poznawać tor, który jest dość interesujący i zupełnie inny od tych, do których jesteśmy przyzwyczajeni w Europie. Te amerykańskie tory generalnie są bardzo ciekawe, inne, ale przyjemne do jazdy. To bardzo wyjątkowy obiekt. Mieliśmy sporo pracy do wykonania dla siebie jako kierowców oraz dla zespołu. To było kilka trudnych dni, jeżeli chodzi o ilość pracy, ale w kolejnych tygodniach i miesiącach nie będzie lepiej.
i łatwiej. Musimy nadal pracować, analizować, co możemy poprawić i mamy nadzieję, że będziemy tak dobrze przygotowani, jak tylko można. Naprawdę doceniam dotychczas wykonaną pracę, powiedział Robert Kubica. Także jest w miarę pozytywnie. Wiemy, że Robert nigdy nie będzie zadowolony, bo nie byłby Robertem Kubicą, ale z pewnością to jest taka niezła i obiecująca wypowiedź na przyszłość. <clears throat> Oczami sportowca. <clears throat> Na pewno ta znajomość Delétraza i Kubicy bardzo pomoże. Przy czym to nie jest żadna przewaga w stosunku do innych ekip. Wielu z nich zostało w tym samym składzie. Wielu też ma dwóch kierowców i jednego nowego. Więc tu nie będzie to jakaś przewaga, ale na pewno działa to na korzyść, że Robert wie jak jeździ Lewis, Lewis wie jak jeździ Robert i teraz mogą razem dopasować strategię zespołu, ustawienia przy współpracy z Colombo do swoich potrzeb. Dobra. Czy będą jakieś istotne regulaminowe różnice w stosunku do zeszłorocznych 6-godzinnych wyścigów? Snowman Frost pytasz. Znaczących nie. Czekamy na to, czy zostanie zmieniony Balance of Performance, czy gdzieś te LMP2 będą znowu spowalniane. Natomiast jeżeli chodzi o takie typowe zmiany w stosunku do tych wyścigów 4-godzinnych, które bo w ubiegłym roku śledziliśmy wyścigi 4-godzinne w LMS-ie, teraz będą 6-godzinne, 8-godzinne i 24-godzinne Le Mans. Będziemy mieli 3 wyścigi 6-godzinne, 2 8-godzinne i 24 godziny Le Mans. No to taką największą zmianą, o której musimy pamiętać, no to jest ten czas jazdy, czyli wydłużony, tam minimum godzina musi być każdego z kierowców, minimum godzina 20 musi być każdego z kierowców, jeszcze to sprawdzę. Ale poza tym nie ma żadnych takich nowinek, o których musimy wiedzieć, o których powinniśmy wiedzieć przed tym nowym sezonem, ale oczywiście jego pełna zapowiedź będzie na blogu i będziecie mogli sobie to przeczytać w najbliższych dniach. Myślę, że jutro takie coś opublikuję i wtedy oczywiście wszystko jeszcze raz zweryfikuję, czy jakieś nie zaszły zmiany, które mogłyby być dla nas po prostu bardzo ważne. Dobra, no to jeszcze patrzę na kolejne Wasze komentarze. Tak, gdzie można oglądać transmisję z WEC-u? <clears throat> Sytuacja jest niezbyt pomyślna. Powiem Wam szczerze, próbowałem dowiedzieć się na 100% o wszystkim, ale może tak. W telewizji Eurosport, przy czym dla Eurosportu wyścigi są obecnie raczej na drugim planie, zwłaszcza jak w porównaniu ze skokami narciarskimi, nawet na dwójce nie będzie tego, więc Eurosport i Polsaty. Polsat Sport News tym razem. Najwięcej tego wyścigu pokaże właśnie Eurosport od godziny 18:35, chyba będzie non-stop już transmisja do końca, natomiast gdzieś tam początek trzeba będzie sobie gdzieś indziej ogarnąć, bo Polsat Sport News pokaże chyba tylko pierwsze pół godziny, potem będziemy mieli taką godzinną wyrwę, gdzie nie będzie tego żadnej transmisji w telewizji. Natomiast być może będzie transmisja w Eurosport Playerze. Próbowałem się zapytać u źródła, jeszcze nie wiedzą. Więc mam nadzieję, że ktoś tam ogarnie, ktoś mądry ogarnie transmisję z WEC na Eurosport Playerze. Wtedy niestety trzeba sobie taką usługę wykupić, 15 zł, no ale będziemy mieli dostęp na miesiąc. Będziemy mieli dostęp do Tomek 90, ale są w piątek skoki i już to nam komplikuje. Więc 15 zł Eurosport Player kosztuje. Mam nadzieję, że będzie taka już dedykowana transmisja. Oprócz tego w ubiegłym roku WEC miało swoje narzędzie streamingowe, przy czym to narzędzie może nie być dostępne na terytorium Polski, ale na pewno trzeba za nie zapłacić. No i generalnie jest to chyba większa kasa niż ten Eurosport Player, więc raczej ten Eurosport Player się opłaca. Generalnie jeżeli chodzi o treningi czy kwalifikacje, to nie uraczycie ich nigdzie, jeżeli chodzi o WEC. I tutaj, no cóż, nawet w social mediach zwróciłem uwagę, że to LMS był lepiej obrabiany niż WEC, no i z transmisjami jest podobnie, bo LMS mieliśmy na YouTubie, a nawet te polskie stacje, które wykupiły prawa do LMS-u, pokazywały cały wyścig od początku do końca. Jasne, tam były tylko 4 godziny, tutaj będzie 8 w przypadku Sebring, no ale mimo wszystko szkoda, że nigdzie nie będzie można obejrzeć tego na żywo. No Snow and Frost nie będzie. Jak w zeszłym roku była to seria LMS, tym razem będzie WEC i WEC nie transmituje swoich wyścigów na YouTubie, na żywo. Także niestety. Tak, niestety, znaczy no stety, dobrze, w piątek jest wyścig, ale wiemy, że będzie ciężko go po prostu obejrzeć. Niestety, taka opcja oczywiście oglądania tego wyścigu wypisałem Wam na blogu, cały czas czekam na odpowiedź od Eurosportu, czy będzie to w Eurosport Playerze w całości, tak żeby nie kupować na darmo, no ale trzeba będzie kombinować i polecam oczywiście relację live na blogu, bo ja zrobię wszystko, żeby móc oglądać, więc będę Wam to wszystko na bieżąco przekazywał. No niestety, troszkę lipa, no jest to gorzej i nawet ten live timing jest gorszy, nie ma alternatywnych, więc no tak średnio jeżeli chodzi o mistrzowską serię, bo to powinno być lepiej prowadzone, nawet ta strona internetowa, jakieś uzyskać szczegółowe wyniki, czy jakieś w ogóle czasy, nie wiem, zbiorcze z tych wszystkich jazd, no, jest bardzo ciężko z tym WEC, no ale musimy sobie z tym poradzić. Będzie relacja live oczywiście, także zapraszam na nią już teraz. A póki co bardzo Wam dziękuję, nie ma co przedłużać, bo to miał być krótki live. Pamiętajcie, że mamy podwójny tydzień wyścigowy w tym tygodniu, czyli Formuła 1 Grand Prix Bahrajnu, inauguracja sezonu i WEC 1000 mil Sebring, inauguracja sezonu WEC z Robertem Kubicą Inter Europol Competition, więc będzie się naprawdę działo. Harmonogramy, pełne rozpiski zarówno Formuły 1, jak i WEC, a dodatkowo jeszcze przy Formule 1 będzie towarzyszyła F2 i F3. To wszystko znajdziecie na blogu, już są pełne zapowiedzi. Jeszcze dzisiaj prawdopodobnie będzie wpis dotyczący blogowych lig fantasy, będą wpisy dotyczące faworytów przed sezonem, będzie ta zapowiedź sezonu WEC, mnóstwo, mnóstwo tego się pojawi, także mam nadzieję, że Wam to wszystko się spodoba.
Czy myślę, że czeka nas powtórka z rozrywki, że Lewis będzie jechał kwale? No tak jak powiedziałem, według mnie to będzie zależało od formy na danym torze. Póki co Robert ma naprawdę bardzo dobrą formę na Sebring i zobaczymy, kogo wybiorą, gdy przyjdzie do kwalifikacji w czwartek. Być może po treningach, czy na pewno po treningach zdecydują i zobaczymy też, jakie programy będą realizować w środę kierowcy, bo być może rzeczywiście wtedy będziemy więcej wiedzieć na temat tego, kto będzie jechał kwalifikacje. Łukasz Wojkowski, Radikama mam trenować czy Radikala? Na pewno, znaczy mi się po Sebring fajnie jeździ, jakoś tak mam sentyment i LMP2 dużo jeździłem po Sebring w iRacing, także coś tam wiem, w którym dokładnie, bo będą momencie kierowcy, jak będą jechać. Dobra, dziękuję Wam bardzo, nie ma co przedłużać. Bardzo dziękuję za wszystkie łapki w górę, dziękuję za wsparcie podczas tego live'a. Zachęcam do subskrybowania kanału i do wspierania kanału. Będzie się działo w najbliższych dniach, więc śledźcie powrót Roberta.pl. Trzymajcie się, cześć!